Halo, halo? Chcesz samodzielnie robić sobie swetry, sweterki, czapki, sukienki, skarpetki, topy, szaliki i inne rzeczy, nie oglądając się na sieciówki, tworząc ubrania wyrażające Ciebie i do tego w świetnych, naturalnych składach? Cześć, dzień dobry. Mania, szefowa Włóczek się kłania. Jeśli odpowiedziałaś bądź odpowiedziałeś tak na to pytanie, to zapraszam Cię przede wszystkim do naszej Szkoły Rękodzieła za Miastem, w której działamy online'owo, ale też na kursy stacjonarne. A najbliższy majowy kurs stacjonarny z totalnych podstaw robienia na drutach odbędzie się w Warszawie 12 dnia miesiąca na cudownie zielonej, pachnącej Saskiej Kępie. Wszelkie szczegóły dotyczące tego wydarzenia masz w podpiętym linku lub bezpośrednio na naszej stronie www.szkołarekodziełazamiastem.pl, oczywiście bez polskich znaków, w zakładce kursy i warsztaty i w kategorii kursy stacjonarne. Zapraszam bardzo serdecznie, bo fajnie jest umieć zrobić sobie własny ciuch.